Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z modelarstwa. Dzisiaj w końcu etap, który zajmuje mi zawsze najwięcej czasu, został już za mną. Jeżeli oglądaliście wcześniejsze moje filmy, to wiecie, że zawsze zawieszam się przy malowaniu i to mi zajmuje naprawdę, może nie zajmuje dużo czasu, tylko bardzo długo to odkładam. To jest jednak jedna z najtrudniejszych rzeczy. No i jeszcze nie opanowałem tego na 100%. Ale jak widzicie, mam już tutaj pomalowaną karoserię. Tak, jest pomalowana, chociaż nie widać za bardzo, bo kolor wybrałem taki, którego po prostu za dobrze nie widać. Jak widzicie, zwykły szpraj do samochodów. Jest to czarny metalik, ale niestety nie wiem, czy uda mi się uzyskać. O, widzicie, są tutaj. Ok, mam jeszcze drugi taki sam. O, tutaj teraz widać, jest to czarny metalik. Pod światło naprawdę wygląda genialnie. No ale z daleka wygląda jak zwykły czarny plastik, także szału to nie robi. No i dodatkowo też są takie miejsca, które nawet pasta Tempo nie potrafi sobie z nimi poradzić. Jak się tutaj przyjrzycie, widać takie plamki. Tak, tutaj mam złożony przedni zderzak. Nie wiem, czy mi sfokusuje na niego. O, proszę bardzo. Jeszcze nic nie jest więcej przy nim ruszone. Tak, foteliki, tak jak były w ostatnim odcinku, tak są złożone. Nic przy nich więcej nie ruszyłem. Tutaj, jak widzicie, coś jest strasznie brzydko pobazgrane. Tak, nałożyłem pierwszą warstwę pędzelkiem farby beżowej. Oj, oj, o. Po czym stwierdziłem, że halo, halo. To nie ten kolor, ponieważ, uwaga, Na pudełku Scania ma czerwone skóry w środku. I stwierdziłem, że też tak zrobię. Oj, uwaga. O. Więc no to nie patrzcie, to jest po prostu tragedia. To będę malował jeszcze aerografem. Jak widzicie, tutaj są te dwa pomalowane nadkola. Mam też wyciętą górę ciężarówki, czyli tą podsufitkę taką, ale ona też jeszcze nie jest nic kompletnie ruszona. Pomalowane tutaj są też te boki, też w metaliku. Cyk, ładnie się świeci. No i to, co wszyscy już zauważyliście, a ja nie chcę do tego przejść, tak? Czyli cała kabina naszej skaniulki. Oj, wali mi się tu kamera. Dobra, jestem z powrotem. Jak widzicie, w środku widać trochę szpachlu, ale nie martwcie się, go potem nie będzie widać. Kabina jest już złożona tak, jak powinna być. Widzicie, tutaj szpachlu użyłem dlatego, że po złożeniu tutaj miałem straszne dziury, po prostu na wylot można było zobaczyć, co jest w środku. I tutaj niestety musiałem użyć trochę szpachlu, ale jest pomalowane. Kurczę no. O, złapało, ale tak średnio. Okej. Widzicie, już jest trochę okurzone tutaj w tym pokoiku. Niestety strasznie się kurzy, wystarczą 2-3 dni. A nawet czasami chwila i jest wszystko w kurzu. Także tak, tutaj mam owiewki złożone. Mam bardzo niestabilny dzisiaj statyw. No i to, co mi się najbardziej podoba, czyli jak weźmiemy sobie do kabiny i przyłożymy zderzak. Tak, to jest to. I mam nadzieję, że w następnym odcinku już powoli będziemy zmierzać ku temu, żeby to tak wyglądało. A teraz jeszcze jedna mała sprawa.
Jak widzicie, tutaj już w końcu wylądował zbiornik paliwa, który ostatnio mi odpadł i tym razem trzyma się trochę lepiej. <laughs> Musiałem niestety skalpelem zdrapać farbę do gołego plastiku i wtedy dopiero przykleić i dopiero wtedy złapało. No niestety na farbie nie łapie, także tutaj przy składaniu tego wszystkiego też będę musiał odrapać z plastiku, do plastiku w sensie. No i tak, to chyba by było na tyle. Ostatni odcinek, co wrzucałem, on bardzo długo przeleżał na dysku, także ten odcinek nagrywam kilka miesięcy po i naprawdę za każdym razem zatrzymuję się na malowaniu tych części. Niestety też u siebie nie mam warunków do malowania, muszę jeździć z tym do rodziców, ale efekt jest w miarę ok. Pomijając te plamy, tutaj może będzie lepiej widać. O, widzicie? Takie miejsca, gdzie lakier dobrze chyba się nie położył. I nawet pasta Tempo nie chce sobie z tym dać rady. No, nie wiem, czy to jeszcze potraktować papierem. Tym na wodę mam taki 2,5 tysiąca, ale właśnie nie wiem, czy jest sens się w to bawić, czy tylko sobie narobię więcej pracy, a efekt zostanie taki sam. No więc tak, w tym odcinku to by było na tyle. Do zobaczenia. Cześć.